Nadchodzą ciężkie czasy. Jesteś jednym z trzech wybrańców, z którymi niebawem się spotkasz. Musisz słuchać tego, co ci powie północ. Ale co to wszystko oznacza? Wkrótce się dowiesz. Ciekawość to pierwszy stopień do mrocznej puszczy. Że niby do czego? Witajcie po raz kolejny w mrocznej puszczy. Dzisiaj będziemy robić coś więcej niż tylko ucinać sobie pogawędkę. Wreszcie zobaczymy na żywo te przerośnięte tarantule? Synu, przypominam ci, nie w tej mrocznej puszczy się znajdujemy. Przechodząc do rzeczy, dziś i przez kolejne dni trochę poćwiczycie metodą, jakiej nie zaobserwujecie w żadnym z gangów. Jeśli macie przejąć władzę nad wszystkimi wojakami, musicie walczyć jak prawdziwe kocury. Co masz na myśli mówiąc prawdziwe kocury? Zobaczysz. No to do roboty.